Jezus oblubieńcem naszym jest, a Kościół świętą Panną.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami, od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, pierwsze czytanie, które usłyszeliśmy w dzisiejszej liturgii słowa, ukazuje świadectwo uczniów. Pierwsze i tak naprawdę jedyne zadanie, które stoi przed uczniem, to jest świadczyć. Świadczyć o tym, co widział, co słyszał, czego dotykały jego ręce. Świadectwo uczniów Jezusa to jest świadectwo o tym, że doświadczyli spotkania ze zmartwychwstałym. To spotkanie ze zmartwychwstałym staje się zaczynem siły do tego, by znosić przeciwności, ciężary, niewygody, krzyż ewangelizacji. Bo świadectwo zawsze wiąże się z krzyżem. Świadectwo o Jezusie zmartwychwstałym zawsze wiąże się z cierpieniem. Tam bowiem ma być uczeń, gdzie jest jego Pan. A Pan do zmartwychwstania przeszedł przez krzyż, przeszedł przez śmierć. Zaraz u początku świadczenia uczniowie stają przed pytaniem, czy zgodzić się na cierpienie, pełniąc posługę apostolską? Czy zgodzę się na cierpienie, pełniąc posługę ewangelizacyjną, pełniąc posługę przyjaciela oblubieńca? Nie ma głoszenia bez trudu. Ale kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. Nie ma ewangelizacji bez ofiary. Nie ma posługi czynienia uczniów. Nie ma posługi rozkochiwania w Jezusie bez płacenia za to życiem. Nie ma żadnej posługi miłości bez tracenia życia. A przecież ewangelizacja jest przede wszystkim posługą miłości. A dzisiejsza Ewangelia pokazuje wyraźną różnicę pomiędzy owocami działalności prywatnej a działalności, która wypływa z nakazu Jezusa. Kiedy działam sam, po swojemu, na własną rękę, według własnego sposobu i własnych myśli, mogę nie zauważyć obecności Jezusa.
Prywata zawsze przesłania twarz Boga. Uczniowie, gdy sami wypływają na połów, gdy sami na własną rękę wracają do starych zajęć, przestają rozpoznawać twarz Mistrza. Chociaż jest blisko, chociaż mówi, chociaż stoi na brzegu. Ciężko dostrzec, że to jest Pan. I dopiero ten, który miał głowę przy jego sercu, dopiero ten, który jest umiłowanym uczniem, rozpoznaje twarz Pana. Prywata ludzi Kościoła, wymyślane po ludzku akcje, szukanie swojej chwały, tworzenie koniecznie swoich dzieł, bycie niezależnym, w złym rozumieniu bycie wolnym, powoduje, że nasze wysiłki nie przekładają się na owoce. Męczymy się wówczas, tak jak apostołowie, którzy po nocnym połowie nic nadal nie mają. W Kościele wznosimy się więc ponad to, co jest moje prywatne, ponad to, co jest stworzone przeze mnie, ponad to, co jest moją niezależnością, odrębnością. I współpracując ze sobą idziemy razem za głosem Pana. Za głosem Pana, który, gdy każe zarzucać sieć, nawet w bardzo nielogiczny sposób, nie w porę, nie tak jak trzeba, nie tak jak tego się nauczono, zawsze daje obfity połów. Tak jest z nami, tak jest z Kościołem, tak jest ze wspólnotami. Priorytet naszej formacji, priorytet naszego trwania w Kościele to słuchać Boga. I zarówno w formacji, jak i w ewangelizacji iść za Jego słowem. Choćby było najbardziej nielogiczne, choćby było najbardziej trudne, skomplikowane, choćby wymagało tego, by zaprzeć się samego siebie i choćby wymagało tego, by robić źle, nie tak jak trzeba.
A pomimo tak wielkiej ilości, którą złowili po słowach Jezusa, sieć się nie rozerwała, gdy ryby wyciągano na brzeg. Być może po ludzku ta sieć była za mała. Być może po ludzku ta sieć była za słaba. Być może ta sieć nie była w stanie pomieścić tych 153 wielkich ryb. Może ci, którzy tę sieć tworzyli, nigdy nie spodziewali się, że będzie ona łowiła tak wiele. Dzieje się znowu coś nielogicznego. Pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Możemy mieć mało ewangelizatorów, niewielu animatorów, zbyt mało odpowiedzialnych, zdolnych do prowadzenia wspólnoty. Może nam brakować środków. Możemy nie odbyć wszystkich szkoleń. Możemy po ludzku być nieprzygotowani do misji, którą daje Pan. Jednak słowo Pana zawsze jest ponad tym, co po ludzku przygotowujemy. Oczywiście formacja każe nam przygotowywać dobre sieci, stabilne, mocne, pozwalające ewangelizować, pozwalające łowić. Ale one zawsze będą za małe. Zawsze będą niewystarczające. Bo tak wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Nigdy nie dorośniemy do zadania, które Pan stawia przed nami. Do tego zadania nie dorósł Kościół. Do tego zadania nie dorośliśmy my jako kapłani. Nie dorośli biskupi. Nie dorośli teologowie. Misja, którą nakłada Jezus, zawsze przewyższa ludzkie siły, ludzkie umiejętności i możliwości. Bo ta misja nie jest ludzka. Bo ta misja jest boska. Musimy być słabsi. Słabsi od tego, do czego jesteśmy powoływani. By bardziej liczyć na Pana, a nie na swoje siły. By bardziej dostrzegać ten fenomen, że to z Boga są te dzieła, a nie z nas. Bo przecież nosimy ten skarb w naczyniach glinianych. Krusi jesteśmy i słabi. Ale jeżeli będziemy szli za słowem Pana, jeżeli będziemy robili to, do czego On nas zaprasza, Sieci naszej struktury, naszej formacji, hierarchii, ewangelizacji nie przerwą się. Doświadczaliśmy już tego nieraz. Gdy po ludzku wspólnota czy region mówiła: nie damy rady, nie możemy teraz już zakładać wspólnoty, ewangelizować. A Pan wołał i dawał siłę, i dawał możliwości, wzmacniał sieci. A myśmy, obserwując to, jak działał pośród nas, chwalili Go, dziwiąc się, jak to w ogóle było możliwe. Ale mieliśmy też i mamy zgoła odwrotne doświadczenia. Gdy bywały momenty, gdy zbyt mocno uwierzyliśmy w nasze możliwości, w ilość odpowiedzialnych, w ich umiejętności. I jako wspólnota, czy poszczególni przełożeni, mamy na koncie również porażki, gdy sieć się przerwała. Zdarza się i zawsze się może zdarzyć, że popełnimy błąd, że źle rozeznamy, że posłuchamy bardziej siebie niż Pana. Stajemy jako wspólnota świadomi jednej i drugiej rzeczywistości, bo taki jest człowiek, silny Bogiem i słaby grzechem. Ale wciąż chcemy się nawracać, ale wciąż chcemy się poprawiać. Wciąż chcemy na nowo słuchać Pana. Pana, który mówi dziś do nas, tak jak w Ewangelii do apostołów: chodźcie, posilcie się. Przygotował ognisko, położył ryby, które są Jego darem. Położył chleb. Mówi: dołóżcie to, co wyście złowili. Przynieście jeszcze ryb. Ryb, które są owocami waszej działalności apostolskiej, ewangelizacyjnej. Usiądźmy razem, wzmocnijmy się przed tym, co jeszcze przed nami. To jest nasza kapituła, w czasie której siadamy przy Jezusie, przy ogniu miłości, który zapala między nami.
I będziemy pożywać z darów, które bezpośrednio On nam daje. I to będzie liturgia. To będzie Jego obecność sakramentalna. Ale będziemy pożywać też z tego, co złowiliśmy, będąc posłusznymi Jego Słowu. Każdy z nas przywozi te symboliczne ryby, wspólnoty, za które odpowiada, owieczki, które Pan przyprowadził do owczarni przyjaciół oblubieńca. Przywozimy naszą radość, naszą dumę, ale i naszą wielką troskę. Będziemy się wzajemnie umacniać i pożywać z tego, co możemy obserwować, zaczerpnąć, nauczyć się, by stawać się lepszymi formatorami, napełnionymi Panem, nasyconymi Jego darami. Niech ta kapituła upływa przede wszystkim w takiej atmosferze i klimacie. Jesteśmy tu, by wzrastać. Jesteśmy tu, by razem pożywać, by przyglądać się, w jaki sposób spożywa każdy z nas, jak napełnia się i nasyca Panem. Jesteśmy tu po to, aby dzielić się doświadczeniami, by pokazać, jak to dzieje się u nas, w jaki sposób wzmacniamy się na co dzień i jakie są tego owoce. Ale jesteśmy też tutaj po to, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy nie popełniliśmy błędu, sporządzając dietę, przyrządzając te posiłki, by wzrastać. Będziemy patrzeć, czy ta dieta ma wszystkie składniki, które są niezbędne, potrzebne. Dlatego będziemy słuchali świadectw siebie nawzajem i przyglądać się, jak nasze wspólnoty na różnym etapie rozwoju wzrastają. Życzę każdemu z Was i sobie tego prawdziwego Bożego wzrostu. Wzrostu przy Panu, który nas tutaj gromadzi. Tak różnych, z nieraz bardzo odległych i specyficznych miejsc i środowisk, a jednocześnie tak bliskich sobie, bo wzrastających w tym samym duchu i w tym samym charyzmacie przyjaciół oblubieńca. W charyzmacie, który jest wielkim darem Pana dla nas, abyśmy sami mogli wzrastać i abyśmy mogli łowić wiele dużych ryb dla Pana, dla Kościoła, dla nieskończonej chwały Boga. Amen.